Pam, param, pam, pam, pam. Czołem kurwie, tu Zdun, a to szybki growy wysryw o nazwie Homa, Hoga, Ho, Hoa. Gierka dla czterolatków, Growe Wysrywy Edition. Więc tak, to będzie szybki wysryw. Chciałbym bardzo polecić gierkę na dwie godziny. W przerwie od dużych tytułów A A. Mnie kosztował on całe cztery złote. Jest to twór platformówkowo podobny, o pięknej oprawie, pięknej muzyce i pięknym feelingu, który sprawił, że ja się po prostu zrelaksowałem i te dwie godziny wyżej oceniam niż właściwie każdą ostatnią ogrywaną grę. Więc chyba, ale do tego dojdziemy. Ym, o co w tej grze chodzi? Nasz bohaterka, nasza bohaterka to y, kondon, kondom y, wyżej niesprecyzowanej, który nazywany jest wróżką. I musimy odkryć, co się stało z naszą rodziną, dlaczego ona zniknęła. Fabuła tu praktycznie nie istnieje, jest w formie paru dialogów na krzyż. Ale no kurwa, jaka ta gra jest przecudna, nie? W to się gra i się płynie i po prostu ta muzyka cię relaksuje i nie masz pojęcia, kurwa, gdzie się znajdujesz. Ja tak się zrelaksowałem, kończąc ten tytuł, a skończyłem go zaczynając o dwudziestej trzeciej, kończąc o pierwszej w nocy i po prostu, kurwa, Michałek stał tak przez całą niemal grę. No, śliczny twór, fajnie się w niego gra, w biegu robisz zagadki. Właściwie skończyłem go, ani razu się nie zacinałem za mocno, no raz tak delikatnie. Ale po chwili zauważyłem po prostu przez moją nieuwagę, że trzeba było wskoczyć jedną platformę niżej, bliżej. Urzekło mnie w niej wszystko. Od oprawy poprzez to, co widzicie z tyłu, od przepięknej rysowanej oprawy, przez y, naprawdę miłe, y, miły gameplay, poprzez to, że to nie było za bardzo nawet, to nawet nie było za bardzo, to, to w ogóle nie było trudne, to było proste, to ja się odprężałem grając to i po prostu co sprawiało, że ja najzwyczajniej w świecie odpływałem w to grając, nie? I, i, i w tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć moje podniecenie tą grą, bo ono istnieje i jest całkiem mocne i jak mówiłem, raczej tego nie zmienię, bo akurat chyba, chyba kończyłem tą grę, nie wiem, tak czasami jest. Identyczny moment, y, idealny moment w twoim życiu, kiedy masz ochotę na taką gierkę i ją odpalasz. I nie, normalnie byś nie był tak zachwycony, ale taki moment, że po prostu sprawiło, że, że miałeś ochotę w to grać. No i ja ten moment, tą swoją niszę znalazłem, co sprawiło, że po prostu mi się w to zajebiście grało, tak? Mamy tu do czynienia poza tym pięknym światem, poza tą muzyką, co słyszycie w tle, która jest przecudna, mamy parę światów do ogarnięcia. Zwykle jest to taka forma lekkiej Metroidvanii, bym powiedział, bo żeby przejść dalej, trzeba zdobyć umiejętność i przechodzisz dalej w kierunku um, jakiegoś tam miejsca, gdzie ta mapka jest w sumie dla was, y, jest taka mapka, której możesz przejść dalej, jeżeli zdobędziesz odpowiednie umiejętności i, i to działało. To było proste jak kurwa ruchanie, nie? To było takie proste jak budowa cepa, ja pierdolę. Ale Ale to, ale to była jeden z tych tytułów, które zakończyłem, zobaczyłem napisy końcowe i ich nie przewinąłem. Po prostu tak w takim chillu najzwyczajniej w świecie po prostu odleciałem. I ta gra sprawiała, że ja po prostu odlatywałem co chwilę. I ja ją kupiłem, jak mówiłem, czy jeszcze nie mówiłem, za cztery złote była w promocji. Koszt... Trwała, nawet nie wiedziałem, że trwała dwie godziny. Uwaga, uwaga, od razu <laughs> podpowiem. Nie jestem łowcą trofeów, zdobyłem platynę w te dwie godziny. Kurwa. Więc, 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 więc to jest gra na raz i nawet twórcy tak stwierdzili, robiąc platynę, którą się robił na raz, w te dwie godziny. Ale ten raz zapamiętam bardzo długi czas i będę ją bardzo dobrze wspominał, bo po prostu ta gra e, na to zasługuje i tego, i to pokazała. No więc przygody e, czerwonego kondoma e, w formie wróżki szukającej swojej rodziny po pięknych dolinach, łąkach, lasach, jeziorach, paru lokacjach i bardzo fajnej ostatniej lokacji, która troszeczkę już wymagała więcej zręczności. Jest przeze mnie rekomendowana. Wziąłem ją, pamiętam, z rekomendacji niejakiego Adama, niejakiej Ani. Ta sama osoba. Siema. Wiemy, o co chodzi. I znów poleciła mi coś ta osoba, co sprawiło, że, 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 że znów to skończyłem i znów byłem zachwycony. Muszę ją częściej brać od niej rekomendacje, tak swoją drogą. Dawno już tak, takiego flow nie miałem. Co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Tak naprawdę to będzie krótki wysryw, bo ja już go kończę, bo to, to była szybka gra, szybka akcja, szybki wysryw. Co mi się nie podobało, bo też nie powiem, że to było idealne. Samo skakanie było dosyć drewniane i miałem trudności z niby prostymi sekcjami platformowymi, a tu miałem trudności przez to, że ono było po prostu drewniane. Ale pal licho, to co widzicie z tyłu po prostu rząd, zarządziło się swoimi prawami. Design, art, magia, czary, home, no, hoe, hoa. Zaraz zobaczę, jaki był ten tytuł, bo nawet go nie pamiętam, bo to była gra, której ja absolutnie w życiu bym nawet nie spojrzał, gdyby nie rekomendacja kogoś. A że ja rekom- że, że, że mi ją rekomendowano, ja ją rekomenduję teraz wam. Może też przeżyjecie to magiczne dwie godziny przygody na najwyższym platformówkowym poziomie, chillujący całego ciebie i sprawiający, że czujesz, że, że, że skończyłeś coś magicznego i ta przygoda była magiczna i ta przygoda była warta grzechu. Gdyby ta gra kosztowała pełną cenę, nie była w promce, czyli około czterysta złotych, i tak bym był usatysfakcjonowany ją przechodząc, bo po prostu warto w nią wejść. Co będzie dalej? No nie wiem. Ja na ten moment myślę o, o, o tym, żeby teraz po, pokończyć parę krótszych tytułów, bo parę J R P G ów za mną, więc parę krótszych tytułów. Myślę o Sifu, bądź, yy, bądź Oni Shinbara, coś tam Bikini Samurai Ninja Origin, jakoś tak. Nadolski to kupił, ja Widziałem How Long to Play, że to sześć godzin trwa, więc chyba sobie po prostu przejdę, żeby wam pokrótce, tak samo jak yy, tutaj obecny twór ocenić i, i wam polecić, bądź nie. Ja to polecam, ale to nie przez to, obiektywnie powiem, że nie przez to, że to jest gra wybitna, tylko przez to, że idealnie weszła w moją niszę, którą potrzebowałem. Yy, po prostu. Jestem w trakcie urlopu i, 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 i przechodząc ją w dwie godziny poczułem jak takie miłe mrowienie w palcach i poczułem taki miły, miły chill na, w bani, że, że, że no nic lepszego mi od dawna nie spotkało w gierkach. Ja od siebie serdecznie wam to polecam, ale też musicie tak poczuć, że to jest ten moment, żeby to polecić i, i w to zagrać. Myślę, że poczujecie jak ja, bo to jest coś magicznego. Yy, więc obiektywnie to jest gra na, na sześć na dziesięć. Ode mnie dostaję mocną dziewiątkę, bo znalazła się ide- idealnie w niszy mojego czasu, na który mam na gierki i którym miałem ochotę na coś zupełnie innego niż na co dzień ogrywam. Więc naraż paranerdy, dzięki za odsłuchanie tej wiadomości, trzymajcie się i do następnego, hej!